Cześć, witajcie w kolejnym Monkiętniku, w którym zajmiemy się poziomami trzysta czterdzieści trzysta sześćdziesiąt i pod koniec będzie ciekawa rzecz, która się wydarzyła raptem wczoraj, ale do tego dojdziemy. Na razie po kolei mamy na elfach wbity jeden poziom, na chapterze czwartym to jest, wbity jest kolejny poziom. Dalej bez zmian polecam wam miejscówkę z tymi książkami, bo, bo jest fajna. Są miejsca, gdzie są lepsze cyferki, ale są miejsca, gdzie są gorsze. Także ja raczej polecam, e, polecam sobie szukać takich miejsc, gdzie wam jest wygodnie, nie? To, że będzie gdzieś dwieście trzysta k expa na godzinę więcej, a będziecie się męczyć z dużym ryzykiem zgonu, to nie, moim zdaniem nie jest niewarte, żeby tam w ogóle iść. Tutaj były moje próby na e, krokodylkach, no ale to już, to już właśnie to jest to, że tam niewiele więcej expa wyciągałem, a takie jakieś nie, nie przypada mi do gustu ta miejscówka. Trochę tak jak z hienami e, i, i z lionami, e, które biłem. Też jakoś tak nie przypadały mi do gustu. No tutaj już e, tigery, które też sprawdzałem. Tigery trochę bardziej przypadają do gustu. Jakoś tak może wygląd tego miejsca mnie tak nie przypadał. A nie, tutaj odbierałem Munta. Yy, a nie expiłem. I pójście teraz po Munta jest tak dokładnie. Odebrałem sobie Munta z questa. Yy, myszkę. O. Podoba mi się ten munt, fajny, on jest taki, taki nie za duży, taki nie za mały. Trochę uzupełnia, nie, nie, nie zabiera dużo ekranu i taki w sam raz jest. No tutaj zrobiłem buciki. Ja sobie wszystkie ustawiłem te itemki po sto ka, żeby mi się świeciły na fioletowo, żeby nie przegapić, co nie? No ale one ogólnie cenowo tam są trochę wyższe, nie? Też są we fiolecie, ale trochę wyżej są e, cenowo te buciki. Armor wiadomo najwięcej, ale, ale reszta też tam w okolicach trzysta czterysta ka idzie kupić, nie? E, no a tutaj mieliśmy już tutaj em, moje próby na W Z-ach. Z W Z-ów będzie oddzielny film nagrany, ponieważ wydaje mi się, że to jest całkiem sensowne miejsce. Choć e, po nerwach Monka e, nie wykręca się już takich liczb, jak tam na niektórych e, twórców pokazane jest, ale i tak jest całkiem nieźle. Part of Rune tutaj jest tym dropem, który, na który czekamy, aż zginie boss.
Gdyż jest to o tyle ciekawe, że tego bossa w sumie niewiele osób bije, co nie? Więc ta runa też ma swoją cenę. No i tutaj screen. Oczywiście jak zwykle, jak coś ciekawego się dzieje, to ja nie mam włączonego nagrywania. Screen ze zrobienia Elven Maila, ponieważ od trzynastu lat jak grałem w tą grę, to jest pierwszy Elven Mail, który mi kiedykolwiek spadł. I aż musiałem sobie zrobić screena i to wrzucić. Tu mamy już Isle. Isle nie należy do najlepszych miejscówek. Mocno biją moby, jest troszeczkę, troszeczkę takie wymagające, natomiast no, musiałem wbijać gdzieś tam levele, co nie? No i tutaj dojście na Facelessa. No, ponieważ nie mam jeszcze wbitych czerwonych spektr i zielonych spektr i pa-, pajączków, no to sobie wybijam na Facelessa, jak biegam po drodze. Tu oczywiście z powrotem, chapter trzy. Jakoś tak lubię to miejsce, tak przyjaźnie jest, tak pogodnie, widno, jakoś tak te moby tak w miarę duże nie biją, w miarę fajnie dają expo, podoba mi się to miejsce, nie? Bardziej na pewno niż ten chapter czwarty. Yy, Bosik, a z Bosika, z Bosika Scallop Shell, czyli jeden z addonów do Illuminatora. Niby było tam na złoto, ale, ale to nie było złoto, tam dziewięćset ka kosztuje. Tutaj moje poszukiwania z Zafindiszem, które się opłaciły tym razem, ponieważ leciał core ze Skaraba. To był w ogóle fajny poranek na tym, na tym, tym, e, tego dnia, co to zrobiłem, bo tutaj za chwilę poleci kolejny core. Albo prism, nie pamiętam już. W każdym razie wtedy właśnie tego jednego poranka zdropiłem yy, prism. Wtedy jednego poranka zdropiłem właśnie prisma, dwa kory i, i tego Scallop Shella, więc to był taki w miarę fajny poranek. Ponieważ raczej mi się nie zdarzało, żebym dropił, yy, żebym dropił yy, kory, co nie? Zawsze jakoś tak, ja w sumie trzy kory mam w tej chwili, z czego dwa są na tym filmie, co nie? Więc raczej mi to nie leciało. No i tutaj moje próby solo, natomiast na podwójnej redukcji to biłem, jak widzicie. Ale dało się solo, nie? I też nie było jakiejś mega tragedii, tam ta trójka z przodu była. Natomiast no, podwójna redukcja, więc jak się trafi, to fajnie, można to wykorzystać. Jak się nie trafi, no to tego nie robimy, nie? Mitmach, pierwszy i ostatni jak do tej pory Mitmach, ponieważ jak on mnie hitał tymi energetycznymi hitami, to się robiłem czerwony, a i tak dobrze, że był y, Rycerz z nami.
Nic nie spadło oczywiście, no bo to nagrywanie włączone, także z bossa nic nie leci, ale, ale boss zrobiony, także, także gdzieś tam zawsze coś do przodu, co nie? Tutaj chyba jeszcze level wskakuje w tej chwili, mi się wydaje. Też próbowaliśmy trochę sobie to bić, te mobki, ale to tak nie wiem, jak to będzie we dwójkę dokładnie szło, co nie? Terror slipy, fever slipy, trzeba wbić bestiarkę. Exp też taki fajny, ale nie najlepszy. Taki kasa w miarę fajna na tych mobach, ale to też nie jak się biega z ultimate'ami, tak jak ja to biegałem, nie? I znowuż chapter trzeci oczywiście, no bo przecież coś, co, coż by innego. Bardzo dużo leveli wbiłem na, na tym chapterze, ale też może dlatego, że i kasa się zgadza i jak w miarę się zgadza, więc w sumie dlaczego nie chodzić, co nie? A jest o tyle fajne, że leci dużo platynek, natomiast mało itemów, więc w sumie to stan konta się zwiększa w zasadzie z samych platynek, a itemy to taki dodatek, który kiedyś tam się sprzeda. Kolejny level na, na chapterze trzecim. No i tu już mamy Islę z powrotem we dwójkę z Paladynem. Akurat to jest z double eventu już, nie? Także tutaj te levele tak sensownie lecą. Tak jak przed chwilą jeszcze chapter trzeci był z eventu. No i tutaj mamy dobicie trzy pięć osiem levela. Natomiast tutaj oczywiście nie, nie włączyłem nagrywania. Screen ze śmierci. I kurde, ponieważ nie włączyłem nagrywania, to że karma jest niefajna, więc chwilę później, jak możecie zobaczyć też w tej liście, nastąpiła kolejna deska. Tu się trapnąłem z mobami, nie zdążyliśmy ich zbić, zanim się położyłem, no i dupa.
Okej. Yy, ja się śmieję, że Robert Lewandowski strzela pięć bramek w dziewięć minut, a ja dwa razy w dziewięć minut się położyłem. No i tutaj mamy jeszcze odrobienie tego levela trzysta pięćdziesiątego ósmego, yy, a już nie chciałem dalej ryzykować kolejnej trzeciej deski, yy, więc uznałem, że już trzysta pięćdziesiąt dziewięć i trzysta sześćdziesiąt za jednym zamachem wbiję przy pomocy kamienia. I to jest wszystko w tym filmie. Zapraszam do obejrzenia kolejnych, jak i poprzednich. Dajcie lajka, dajcie suba. Do usłyszenia. Cześć.